Siema widzowie, nagrywamy odcinek z C S A, z trybu skrzydłowego. Będzie tutaj kilka rundek. Spróbujemy swoich szans. Piszcie, co chcielibyście, żebym nagrywał, bo strasznie nie mam pomysłów. A z uwagi, że lubię grać w C S G O, to, to nagram C S A. Link do mojego Discorda znajdziecie w opisie, widzowie.
Oj.
I widzimy się, jak będzie już runda.
To weź tam, przypilnuj tej szyby, ja sobie pójdę tam na te pojedyncze drzwi i będę tych podwójnych pilnował.
Spoko.
E, wyszedł jeden typ. Wyszedł z tych podwójnych.
O kurde. Aj!
pięćdziesiąt.
Znowu okno przypilnuję.
E, e, otworzę te drzwi. E, I zasmokował okno.
Drzwi są otwarte.
E, minus e, dziewięćdziesiąt ma jeden typek. Uważam. Dobra.
Na oknie.
O Boże, nawet go nie trafiłem.
Ale gdzie jest?
Ten. E, no tam na dole tych podwójnych.
Dobra, spoko. Zabiję go przez smoka.
Nice. Dostał Aha.
Piszcie, widzowie, w komentarzach, jakie macie rangi. Bo ja Prime'a jeszcze nie wykupiłem.
Dostałem bułę.
Mo- ale może się to zmienić. Nie wygramy tej rundy, widzowie, ale mam nadzieję, że pójdzie nam lepiej w następnej.
Jeden się czarno. Jedno jeden. O jest drugi tu jest.
Spoko, drugi jest tu, drugi jest tu w drzwiach.
Wiem. Ja mu tam najdę daję. O Jezu, on tam jest na dole.
Po lewo, prawo?
E, nie wiem jak... E, i, i wyszedł, wyszedł.
Pamiętajcie, widzowie, negev życiem. Nie widzę tu na razie nikogo, ale nie wiem, czy tu nikogo nie ma.
Domek poszli chyba. Poszli chyba domek.
Na środku nikogo nie ma, ale chyba idzie ktoś górą. Nie, jednak nie.
E, wyszedł, wyszedł, wyszedł już góra.
O, dwóch tu było, kurde, wcelowany był.
Ajajaj.
O, minus dwadzieścia zostało.
Aha, heada mi dał pierwszym strzałem.
Gdzie on był?
No, u góry.
No, no, okej.
Przy, przy wyjściu od strony... Te... Dobrze. Bierz broń najpierw. Co ja ci mówię?
Dobra.
Wykierowałeś.
<laughs> Spalę tutaj. Aha, chłop wyszedł tutaj z shotgunem. Ma taki dość.
Aha, ja miałem takiego loła, ja pierdzielę. Ale czemu na mnie idzie ten dobry, a na ciebie ten słaby?
Tak. Nie chyba poszli domek?
No, domek. Aha, no fajny domek.
Ja sobie przypilnuję domek tutaj. I lewo od razu.
Aha, no.
Żyjemy teraz dalej.
Nic nie widzę.
No nie, nie mogę go trafić, kurde.
Zabiłem jednego.
Nie żyją, ja nic nie widzę, stary. O kurde.
Zabiłem ich.
A ja...
Teraz po stronie teteków. Yy, może nam pójść trochę gorzej, ale zobaczymy, jak nam wyjdzie.
Boże, nie wskoczyłem.
Aha, plecy miałem dwóch naraz. Ja pierdzielę, najgorsze. Dobrze, drugi ma loła.
O kurde, co to znowu? To za mało. Chłop mi w powietrzu trafił heada. Dobra, leży.
Aha, no super, bawię się. Obity. Zabity.
Dziękuję,
Eee, sześćdziesiąt H P mu zostało.
Dobra, nice.
Zobaczyłem, że jeden skakuje do góry, to zacząłem bić tego, co wskakuje.
P S będziesz miał.
Aj! Ale chłop Mołotowa walnął. A, super, od dwóch stron znowu.
Robię mu plecy.
Trafi. E, minus pięćdziesiąt sześć po tej mojej stronie. No tutaj będzie.
No wiem, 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 wiem.
Masz go na dwa trzy strzały z uspa. Dobra, nice. E, obity po głowie, leży.
Sam się ogłuszyłem, jestem mistrzem.
Obity. Bo oni już będą wiedzieć, że ja tam kampię. Aj, nie mogę go trafić. dwadzieścia osiem minus ma. No dobra.
Za tym krzaczorkiem. Ogłuszyli mnie. Nie żyję.
Nice. Też jest drugi?
Nie wiem.
E, domek, domek, domek leży.
Spoko, spoko.
Nie wiem, co on miał, więc pójdę. Zobaczcie, jak miał kałaszka, to wezmę.
Dobra. Ja wziąłem sobie nejdy moje, mojego.
Ale kałaszka. Miał kałaszka. Co wziąłem?
Wezmę zawsze, wezmę nejda zwykłego. Ja sobie jeszcze tego P M A zostawię, nie ma sensu kupować nic lepszego.
O, palę domek. To palę. O, flesza dostałem. Mógł wyjść. O, e, minus siedemdziesiąt osiem.
Aha, akurat broń zmieniałem i wyszedłem, jaki ja. Tam jest, y, idzie od... A nie. A no, jednak dobrze mówię.
Oni chcieli boosta robić. Wyszedł mi, wyszedł mi. Pobijesz tego? Czekaj, ja mu palę tam wejście. Od drugiej.
Dobra, ładuję sobie broń, póki mogę.
Wychylił się.
No, a ja dobrze, że im od pleców zaszedłem.
No.
E, dobra, biorę tego. Pistolet sobie.
Idziesz domkiem?
Co?
Idziesz domkiem czy gdzie?
Ty skup ich uwagę tam, a ja pójdę od tych.
Dobra.
I jeden idzie domkiem. Dobrze. A ja idę górą. Ty możesz... Albo nie, nie. Idziemy albo razem dołem, albo razem górą, bo to nie ma sensu pojedynkę.
Tutaj. Wyrastujemy tędy.
Nie ma...
Biblioteka jest jeden.
U mnie jeden na dole.
Leży. Dobra.
Plantuję.
Miał uspa? Ja nie widzę jego uspa.
Dobra, zaplantowałem.
<laughs> Dobra, nice. Ja zagram teraz maka.
Też biorę maka.
Weź bombę.
Znowu jest w tej samej pozycji co wtedy. Aha, heada mi strzelił, a ja mu tylko osiem damage'a zadam. Po prawo, tam na dole, no tam na dole, po lewo, po lewo, po lewo, po lewo, tam na dole. Bo jemu... Miałem, miałem i...
E, dobra. Za... Chłop nie umie trafić, w bibliotece jest chyba.
Za tobą!
Gdzie on jest? Ale podskoczył, widziałeś to?
No, jeden H P ci zostało. Dobrze.
Wygraliśmy wreszcie! Po dwóch!
Widzowie, to by było tyle na ten odcinek.
Nie wiem.
Wbijajcie na Discorda, subujcie kanał i łapkujcie. No to cześć.